Siema ludziska, tu Marcin, firma Polsping. Witam Was po raz kolejny bardzo serdecznie na kanale Fishing Toys. Jak widzicie, dzisiaj w domowych pieleszach, w domowym klimacie siedzę sobie w mieszkanku na warszawskim Gocławiu. Mam dla Was dzisiaj kilka ciekawostek, tym razem z prywatnych zbiorów. Mam was, dla Was dzisiaj przynęty rękodzielnika, ale nie rękodzielnika z Polski, tylko rękodzielnika z Wielkiej Brytanii, Marka Houghtona, który jest właśnie na rynku brytyjskim dosyć popularnym twórcą, głównie woblerów. Wielu, wielu dobrych wędkarzy zaopatruje się od nie, u niego. I ja, kiedy mieszkałem w Anglii, też kupiłem sobie kilka jego przynęt. Mam je w swoich, w swoich prywatnych zbiorach i mam możliwość i przyjemność pokazać je Wam dzisiaj, co za chwilę, co za chwilę zrobię. Zanim, zanim zacznę mówić o przynętach, chciałem Wam życzyć wszystkiego najlepszego z okazji walentynek, także spełnienia w miłości, dużo szczęścia ze swoimi drugimi połówkami i wszystkiego, wszystkiego co najlepsze. Teraz wracając do tematu wędkarskiego, mam dla Was dzisiaj przygotowanych sześć przynęt Marka Houghtona. Niektóre podobne do siebie, niektóre się troszkę różnią, ale mam nadzieję, że Was zainteresują i Wam się spodobają. Jak to wygląda w ogóle z Markiem Houghtona? Mark Houghton, Mark Houghton to jest człowiek, który mm, trochę podobnie jak niektórzy rękodzielnicy w Polsce przez pewien czas handlował swoimi przynętami przez Facebooka. Miał, miał po prostu swoją stronę na Facebooku i tam można było raz na jakiś czas, kiedy zrobił trochę przynęt, zaopatrzyć się w jego, w jego cukierki. Z czasem z Facebooka zrezygnował, nie ma go już na Facebooku, jest, ma swoją stronę internetową i tam po prostu wystawia swoje produkty na aukcję. Jest zazwyczaj tego ograniczona ilość i kto pierwszy, ten lepszy po prostu. Jak się uda kupić, to się kupi. Jak się już się nie zdąży, to się nie zdąży i trzeba czekać na kolejną okazję. E, tak to działa, nie przyjmując ciekawe za bardzo zamówień. E, działa to na zasadzie first in, first serve, czyli kto pierwszy, ten lepszy. E, Mark po prostu wystawia przynęty, pokazuje, co ma, zaznacza e, i potwierdzone płatności jak przychodzą, wykreśla z listy i to co, e, to, co zostało, można kupić, aż do momentu, aż sprzeda się wszystko. Zazwyczaj trwa to, trwa to bardzo krótko, więc e, wcale nie jest łatwo kupić sobie trochę tych e, przynęt. E, co ja tutaj mam od Marka Houghtona? Od Marka Houghtona mam, można powiedzieć, takie jego e, flagowe woblery.
Czyli tutaj mamy taką siódemeczkę, która jest, yy, patrząc z góry, dosyć yy, równa i relatywnie wąska, natomiast patrząc z boku yy, jest dosyć wysoka, czy tam głęboka, prawda? Anglicy to nazywają deep bodied, yy, więc, więc jest to tego typu wobler. Myślę, że w naszych wodach yy, bardzo fajny kształt na szczupaka, między innymi gdzieś tam na, na jakichś rozlewiskach, na płytszych wodach. Tutaj mamy bardzo podobny wobler, tylko w kolorze już takim bardziej fioletowym. Tam to taki Fire, Fire Tiger, tutaj mamy fiolet w paski. Myślę, że ciekawy kolor. Natomiast od spodu taki biel, biel z pomarańczą. Także patrząc od spodu to przypomina troszkę płotkę. Z boku ma taki właśnie fioletowy, od góry czarny kolor. Z podobnego kształtu mam też jerkbaita od Marka Houghtona. On jest troszeczkę dłuższy, ma około osiem centymetrów. Jak widzicie, też przynęta wysoka, również prosty profil od góry. Jeśli chodzi o to, jak to pracuje, to jeśli bardzo Was interesuje, możecie sobie zobaczyć na, na YouTubie, na różnych filmikach, natomiast mogę, mogę swobodnie pole, polecić, powiedzieć, że no są to dobrze wykonane przynęty i przynęty, które łowią ryby. Że tak wygląda jerk. I mamy teraz przynętę o troszeczkę innym kształcie, czyli takie coś. Możecie mu spojrzeć w oczy i zobaczyć, jakie to jest straszne, straszne bydle. Akurat ta jest uzbrojona. Zazwyczaj przynęty od Marka Houghtona kupuje się nieuzbrojone. Czasem zdarzy się jakaś uzbrojona, ale zazwyczaj są one nieuzbrojone. Tak wygląda. To jest taka przynęta dosyć uniwersalna. Na pierwszy rzut oka wobler taki pstrągowy, może kleniowy, ale, ale brytyjscy wędkarze na ten model bardzo często łowią na przykład na kanałach i łowią na przykład bardzo skutecznie okonie i sandacze, więc uniwersalny wobler i bardzo ciekawy wobler mamy tutaj, taką troszkę bombę, bo jest to, widzicie, wobler dosyć masywny.
I zarówno w tej pozycji, jak i tej widać, że jest to taka bardzo, bardzo masywna przynęta. Zaokrąglony kształt i troszeczkę złagodzony tutaj ogon. Natomiast jest to troszeczkę taka jakby przynęta, która gdzieś tam nawiązuje do dawnych przynęt Shakespeare'a Big S. Um, oczywiście nie jest identyczny, jest inny, jest inaczej wyważony i tak dalej, ale wizualnie trochę go przypomina. E, w ogóle ta konkretna przynęta jest ciekawa, bo ona ma oryginalną skazę na sobie. Jest dosyć rzadko, jak się kupuje cokolwiek od Marka Houghtona, to tam nie ma jakichś specjalnie skaz na tych przynętach. Ale jak zobaczycie tutaj, to nie wiem, czy będziecie widzieć, tutaj jest e, pęknięcie lakieru i widać, że to jest e, skaza, e, która wyszła w trakcie produkcji, bo, bo to pęknięcie przechodzi jeszcze poza sterem, więc widać, że najpierw musiało, musiał pęknąć lakier gdzieś tutaj, a dopiero później było nacięcie na ster. E, także taka, taka ciekawostka, oczywiście przynęta jak najbardziej, jak najbardziej do łowienia. E, w mniejszych rozmiarach używana jest e, w Anglii głównie do łowienia właśnie kanałowego kleni, e, okoni, natomiast w większym rozmiarze jest to bardzo dobra e, przynęta szczupakowa. Bardzo dobra przynęta szczupakowa. E, tak się zastanawiam, czy przy tym kształcie e, ona nie, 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 nie działałaby fajnie w sezonie sumowym na, na płytkich sumowych łowiskach. Myślę, że mogłaby zrobić bardzo, bardzo fajną robotę. Ma dosyć intensywną pracę i kształt taki, który myślę sumiarze bardzo lubią. No i na zakończenie mam taką ciekawostkę, czyli mysz. Ręcznie robiona mysz do łowienia na powierzchni albo pod samą powierzchnią. Tutaj myślę, że łowcy szczupaków na różnego rodzaju płyciznach znają temat. Także na płytkie zbiorniki, gdzieś gdzie łowimy z powierzchni albo bardzo blisko powierzchni, to to jest przynęta, która będzie robić robotę na metalowym sterze. Bardzo solidnie wykonana. Te przynęty też łowią i połowiły już w Wielkiej Brytanii sporo przynęt, sporo, sporo ryb, przepraszam. Także tutaj mam dzisiaj sześć takich przynęt, które chciałem Wam pokazać. Ja je kupiłem, będąc w Wielkiej Brytanii, licząc, że przydadzą mi się, że trochę na nie połowię i tak dalej.
Natomiast nadarza się w zasadzie okazja ku temu, żeby miały one nawet ważniejszą rolę niż, niż łowienie ryb dla mnie. Tak? Ostatnio odezwał się do mnie nasz, nasz kolega, który tutaj śledzi nasz kanał, komentuje, jest z nami, kolega Marek Kubiszyn, z informacją, że prowadzi, czy wspiera zbiórkę pieniędzy dla, dla Dawida, dla czternastolatka, który zmaga się z paskudną chorobą, z nowotworem. I czy, czy jest szansa, żebyśmy tutaj zorganizowali jakieś delikatne wsparcie. Pomyślałem, że takie, takie przynęty z mojego prywatnego zbioru mogłyby być czymś, co, co, co Was zainteresuje, za co chcielibyście być może zapłacić przy okazji takiej aukcji i po prostu sobie kupić je, a dzięki temu pomóc czternastoletniemu koledze, który walczy o to, żeby, żeby być zdrowym. Także ja te przynęty dzisiaj oficjalnie przekazuję na ręce Marka Kubiszyna. Marek, mam nadzieję, w ciągu kilku dni wystawi je na aukcję i osoba, która tą aukcję wygra, zgłosi się do mnie albo Marek przekaże mi bezpośrednie informacje i przynęty oryginalne Marka Houghtona, jednego z najbardziej popularnych i znanych brytyjskich rękodzielników, trafią do zwycięzcy. Nie wiem dokładnie w tej chwili, ciężko jest mi określić, jeśli byście mnie pytali, jaka jest wartość rynkowa tych przynęt. Na pewno za te sześć sztuk trzeba by było zapłacić kilkaset złotych. Ile? Trudno mi dokładnie powiedzieć, natomiast mam nadzieję, że na aukcji nazbierają one jak najwięcej pieniędzy i, i, i dzięki temu wesprzemy trochę Dawida w jego, w jego walce. Raz jeszcze pokazuję jerkbait. Tutaj mamy mysz. Kolejna przynęta. Ta fioletowa. Fire Tiger. I na zakończenie ten mały bzyk. Jeżeli jesteście zainteresowani zakupem tych przynęt, to proszę obserwujcie profil Marka Kubiszyna. On na pewno będzie udostępniał informacje odnośnie tego, gdzie będzie można te przynęty zalicytować i kupić. Mam nadzieję, że uda nam się nazbierać parę dobrą, dobrą kwotę, żeby, żeby Dawida wesprzeć. I co? Ja wracam do niedzielnego relaksu. Wracam spędzić trochę czasu ze swoją ukochaną małżonką w ten walentynkowy dzień. Jak widzicie, ubrałem się specjalnie w tym celu.
Bardzo, bardzo poważnie. Chciałem tutaj pokazać, że dla mnie walentynki mają ogromne znaczenie, co widać po tej e, <clears throat> bardzo eleganckiej koszuli. E, ale nie, no, zupełnie poważnie, jak najbardziej. E, mają one dla mnie znaczenie bardzo duże. E, bo muszę powiedzieć, że ja na szczęście jestem bardzo szczęśliwym małżonkiem, także, także mam się z czego cieszyć i mam co świętować. I Wam też życzę, żebyście mieli co świętować, żebyście świętowali, żebyście bawili się dobrze i żebyście policytowali na aukcji Marka Kobiszyna dla Dawida przynęty Marka Houghtona. Za bardzo nie ma ich gdzie w Polsce kupić, więc okazja, która nie zdarza się często i warto jej nie przegapić. Trzymajcie się ciepło. Pozdrawiam Was. Hej!